Jesteśmy w Świnoujściu. Dokręcam pauzę promową. Ruszam o dwudziestej drugiej. E, tak jak wcześniej wspomniałem, docelowo jedziemy na rozładunek do Mikołowa. No, do firmy, takie mała firemka mm, zajmująca się sprzedażą y, y, drewna. Będziemy tam gdzieś w okolicach ósmej rano, rozładujemy. No i potem stamtąd godzinka i na bazę. I piątek, także powoli weekend. No to zapraszam Was na krótkie spotkanie do grupy transportowej, do dziewczyn, które nam ogarniają bilety. Także chodźcie za mną.
Witamy.
Dzień dobry, cześć, witajcie.
Cześć, cześć.
Witam, cześć Łukasz.
Kornelia?
Dominika, hej.
Yy, chciałem odebrać dokumenty, które mam tutaj zostawione.
Jasne, zapraszamy do biura.
I prosiłbym Was w skrócie o opowiedzenie tutaj dla mnie i dla widzów, czym się zajmuje biuro tutaj wasze, czym się zajmujecie. Jeśli można prosić o jakiś komentarz.
Oczywiście. No to tak pokrótce. Nasze biuro promowe w Świnoujściu zajmuje się głównie organizowaniem przepraw promowych na Skandynawię.
Mhm.
Na relacji Świnoujście, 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 Ystad, Świnoujście, Trelleborg. Współpracujemy z czterema armatorami. Jednym z nich jest Unity Line, który pływa do szwedzkiego Ystad oraz Trelleborga.
Mhm.
Pozostali armatorzy pływają również do Ystad oraz Trelleborga. Aczkolwiek mamy teraz również nową linię, która pływa do szwedzkiego Malmo i jest bardzo mm, atrakcyjna dla kierowców.
Mhm.
Na pierwszy rzut zapraszamy do naszej szefowej. Pani dyrektor Ida Gawkowska.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam, dzień dobry, dzień dobry.
My w odwiedzinach.
Tak.
O dokumenty, także.
Dalej, dalej mamy dalszą część naszego biura i tutaj siedzi nasza super ekipa.
Dzień dobry.
Marta, Marta, nasza
Dzień dobry.
Witam.
pani kierownik, Kasia oraz Magdalena.
Dobry, bardzo nam miło. Ja do pani kierownik, tak? Bodajże, po moje dokumenty, które miałem odebrać na przyszłą podróż.
Yy, tak, proszę bardzo, leżą i czekają na pana.
Super, dziękuję. No to ja, drogie panie, dziękuję bardzo za spotkanie
Dziękujemy.
Dziękujemy, polecamy się.
i życzę miłego popołudnia. Ja uciekam dalej na dalszą podróż. Także dziękuję.
Także do zobaczenia, szerokiej
Do widzenia.
Szerokiej drogi,
drogi.
Dzięki.
do
No. Na
Dzięki, do
widzenia.
razie.
widzenia.
Do widzenia.
No to mamy godzinę dwudziestą drugą zero dziesięć. Odwiedziliśmy już biuro y, transportowe. Tutaj w Świnoujściu. Ruszamy w dalszą podróż. Robię rozpoczęcie, tak jak widać, i ruszamy. Przed nami droga ze Świnoujścia do miejscowości docelowej. Jedziemy do miejscowości Mikołów na Śląsku. Tak wcześniej już y, będziecie mieć okazję zobaczyć, ładowałem drewno, wjedziemy do tej firmy drewno. Rano rozładunek.
Mam nadzieję, że szybko, sprawnie. No i potem stamtąd jakieś sześćdziesiąt kilometrów już na bazę, docelowo do Pogórza. I tam już będę się z wami żegnał. No, jeżeli chodzi o jazdę nocną, to się ogólnie dobrze jeździ, ale teraz już jest godzina czwarta dwadzieścia jeden. Jesteśmy na A cztery przed Wrocławiem. Yy, natężenie ruchu ogromne. Wczoraj było święto w Niemczech, także po dwudziestej drugiej wszystkie samochody wystartowały i jest mega. Yy, samochód za samochodem, jeden za drugim. Także jedziemy osiemdziesiąt, zwalniamy do sześćdziesięciu, zaś się rozpędzamy. No trzeba mieć niestety tutaj oczy dookoła głowy i zachować ostrożność. D A F, którym jedziemy, yy, został zakupiony w firmie Wanicki. Posiadamy u nas yy, flotę ośmiu takich samochodów. Samochody te spisują się bardzo dobrze, nie mamy z nimi jakichś tam większych problemów. Jeżeli wystąpi jakiś problem, telefon od razu do handlowca, umawialiśmy się na serwis. Bardzo fajnie, szybko to tam sprawnie działa. W piątek samochód odstawiony, sobota samochód gotowy do odbioru. Także wydaje mi się, że to jest, na, nie wydaje mi się, lecz na pewno jest na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o serwis. Szefowa zdecydowała się na współpracę z grupą Wanicki. Myślę, że przy najbliższym czasie na pewno będą jakieś kolejne samochody u nas we flocie, ponieważ patrząc przyszłościowo, to D A F-y u nas będą odgrywać pierwszą rolę w firmie. Jak widzicie, mam tutaj w samochodzie pluszaki. E, oczywiście skąd one się u mnie wzięły, już opowiadam. Są to oczywiście prezenty od moich kochanych dzieci, bez których się nie rozstaję. Jeżeli zmieniam samochód, to te pluszaki idą ze mną. Jest to taka moja pamiątka, jak tylko na nie patrzę, no to od razu mam w, w głowie dzieci i moją najbliższą rodzinę. Jesteśmy już u celu naszej podróży. No i jedźmy właśnie pod rozładuneczek. Także zaraz będzie do biura. Otworzymy sobie lewą stronę, bo tutaj lewą stroną jest rozładuneczek. Załadunek był dwoma stronami, tutaj jest jednym.
No, idziemy do biura. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, ja na rozładuneczek.
Dziękuję bardzo. Rozpinamy się tak jak zawsze standardowo.
Mhm. Dobra, okej.
Dziękuję.
Dzięki. To zaraz pan wózkowy podjedzie, nie? Dobra. Znajdujemy się w firmie Scandwood Mikołów. Firma zajmuje się sprzedażą drewna skandynawskiego. Tutaj myślę, że spokojnie pan można pokazać drewno. Ja otwieram bok do rozładunku, ponieważ zaraz podjedzie pan wózkowy i będziemy, będziemy działać. Zaznaczam, że na parkingu mamy Przemka, kolegę, który też ładował to samo. On też cały tydzień praktycznie ze mną. Jestem po rozładunku. Rozładunek poszedł szybko i sprawnie. Udaję się teraz w tym momencie do mojej firmy, siedziby bazy, mam jakieś sześćdziesiąt kilometrów. D A F jak najbardziej na tej trasie dał radę, gdzie będziecie mieć możliwość zobaczenia tego w obydwie strony, tam i z powrotem. Tutaj dziękuję grupie Wanicki, firmie Wanicki za udział w tym reportażu. Widzimy się na trasie szerokości. Pozdrawiam.